Witam Państwa bardzo serdecznie. Ewelina Włodarczyk, zapraszam na InfoLIPNO. Dzisiaj w serwisie. Koci Świat został dziełem roku dwa tysiące czternastego. Ponad sześćset gimnazjalistów wzięło udział w targach pracy. Dobrą nowinę wyśpiewali w Chrostkowie. Filmy z serca Polski na ekranie Lipnowskiej Nawojki. Trening wietboksingu otwarty dla wszystkich. Czas zadecydować. News, a może dobra nowina. Starostwo pracuje nad nową strategią. Był stres, ale z uśmiechem, czyli pierwszy egzamin szóstoklasistów. Teatr Cieni w Gimnazjum Publicznym numer jeden. A także Dworzec Główny zaprasza na Panią M. W czwartkowe popołudnie w Miejskim Centrum Kulturalnym odbyło się uroczyste rozstrzygnięcie konkursu Dzieło Roku dwa tysiące czternaście. Jury w składzie Izabela Niewiadomska-Labiak, Joanna Kozłowska i Krzysztof Wiśniewski przyznało nagrodę Grand Prix, sześć miejsc pierwszych w kategoriach malarstwo, rysunek, rękodzieło, grafika, fotografia i kategoria do lat piętnastu oraz trzy wyróżnienia. Jednemu z uczestników wręczono także nagrodę burmistrza miasta Lipna. Gratulujemy serdecznie laureatom i życzymy dalszych sukcesów.
Chciałbym serdecznie Państwa zaprosić do oglądania tej wspaniałej, pięknej wystawy. Przez kilka następnych dni będzie można tego dokonać tutaj w sali kameralnej Miejskiego Centrum Kulturalnego w Lipnie w godzinach ósma szesnasta. Serdecznie zapraszam.
O wypowiedź na temat poziomu artystycznego prac poprosiliśmy jednego z jurorów, Krzysztofa Wiśniewskiego.
Czy mieliśmy problem z wyborem tych prac? Trochę było. Ja bynajmniej się cieszę, że wśród nagrodzonych jest y, kilku moich uczniów. To jest taka może największa satysfakcja chyba tutaj z całej tej wystawy. Bardzo żałuję, że pracy jest niewiele, że niewielu artystów Lipna, a jest ich sporo, naprawdę sporo ludzi tworzących, a tak niewielu wzięło udział w tym, jakby nie patrząc, trochę już znanym konkursie, prawda, od iluś tam lat. Bardzo fajne te prace dziecięce są. Dzieciaki są bardzo takie spontaniczne i malują tak, jak czują to, prawda? Natomiast co niektórzy próbują naśladować naturę, a to nie bardzo wychodzi, prawda? To trzeba jakoś tak przetworzyć, nie? Poszukać czego. No to, to cieszę się, że to moi, jeszcze raz mówię, moi tutaj uczniowie, którzy wychodzili spod mojej ręki, jakoś jeszcze tutaj brylują na tym, na tym konkursie już od wielu lat.
Piątek rozpoczął się dla uczniów trzecich klas gimnazjów powiatowymi targami edukacyjnymi, które odbyły się w Zespole Szkół Technicznych.
Te targi organizujemy od kilku lat. Dlaczego? Dlatego, że chcemy zachęcić gimnazjalistów z terenu powiatu lipnowskiego, żeby kontynu- kontynuowali naukę w szkołach ponadgimnazjalnych w powiecie lipnowskim, tak? Jesteśmy takim pewnym kręgiem, wspólnotą, gdzie musimy dbać o młodzież, żeby ona się dobrze edukowała w dobrych warunkach i zachęcać poprzez te targi do tego, żeby był dobry nabór do zespołu szkół ogólnokształcących, do zespołu szkół te, technicznych w Lipnie, tutaj gdzie jesteśmy, do Skępego, do Dobrzynia. Zainwestowaliśmy wiele pieniędzy, milionów w infrastrukturę, tak? Dociepliliśmy, wymieniliśmy okna, warunki, odnowiliśmy salę, doposażyliśmy w sprzęt, budujemy nową halę sportową przy liceum i szkoda by było, żeby nasza młodzież wybierała szkoły w Toruniu, we Włocławku czy w Sierpcu.
Młodzież miała okazję poznać ofertę pięciu szkół ponadgimnazjalnych funkcjonujących na terenie powiatu lipnowskiego oraz Powiatowego Urzędu Pracy i Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej.
Powiatowe targi edukacyjne już po raz piąty odbywają się właśnie w Zespole Szkół Technicznych w Lipnie. Jak co roku jest olbrzymia liczba uczniów klas trzecich gimnazjów. Przyjechali gimnazjaliści także z ościennych gimnazjów położonych na terenie powiatu lipnowskiego, co nas bardzo cieszy i myślę, że dobrze rokuje na kolejny rok szkolny dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty.
Na targi przybyło ponad sześciuset gimnazjalistów z czternastu szkół. Każdy z nich otrzymał folder zawierający ofertę edukacyjną szkół ponadgimnazjalnych na rok szkolny dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty oraz drobny upominek. dwudziestego siódmego marca w Zespole Szkół w Chrostkowie odbyły się całodzienne warsztaty poznańskiego chóru gospel prowadzone przez Agnieszkę Górską-Tomaszewską. Instruktorka znana jest z programu Mam Talent, gdzie wraz ze swoim chórem dotarła do półfinału, oraz z Bitwy na głosy, w której brała udział jako chórmistrz w poznańskiej drużynie Mezo oraz w obornickiej drużynie Libera.
Gospel to jest wydarzenie jedno- lub dwudniowe, na którym ogólnie śpiewa się piosenki. Gospel to jest Ewangelia, czy to są piosenki chrześcijańskie. Śpiewa się od rana do powiedzmy popołudnia, albo jeżeli jest dwa dni, do drugiego popołudnia i na końcu wieńczy się to wszystko koncertem finałowym, na którym ci uczestnicy warsztatów, którzy najpierw się uczą tych piosenek, dają właśnie koncert, stają na scenie i dają koncert. I to jest tak, że oni przychodząc nie znają w ogóle tych utworów, uczą się ich w harmonii trzygłosowej w czasie tego jednego dnia, czasami sześciu, siedmiu, jak jest dwa dni, to nawet dziesięciu piosenek i na końcu te wszystkie piosenki odtwarzają, jak gdyby zupełnie nie znając ich wcześniej. Przy tym wszystkim gospel to jest muzyka bardzo żywiołowa, taka radosna, żyje duchem, duchem świętym, więc Ona jest nietypowa dla, dla naszych polskich warunków. To jest muzyka radosna, która naprawdę mówi, bo Ewangelia jest dobrą nowiną. My jesteśmy w złym miejscu, bo my jesteśmy tutaj na ziemi rządzi szatan, a y, my jesteśmy zwycięzcami, bo Ewangelia nam mówi, że jest dobra nowina, bo Jezus przyszedł i nas zbawił, nas z tego wybawił, nas z tego uratował. uratował. Więc na tym polega właśnie gospel, sedno gospel.
W warsztatach brali udział nie tylko uczniowie zespołu szkół w Chrostkowie. Łącznie uczestniczyło w nich około siedemdziesięciu osób.
Warsztaty gospel zorganizowaliśmy w naszej szkole po raz pierwszy. Chcieliśmy jeszcze bardziej rozwijać zainteresowanie naszych uczniów. Na koncert zaprosiliśmy Agnieszkę Górską-Tomaszewską razem z jej całym zespołem. Podjęliśmy również współpracę z innymi chórami z całego powiatu. Są tutaj przedstawiciele zarówno z Krojczyna, z Tłuchowa, z Lipna. Mamy osoby również z Obrowa. Także po to rzeczywiście, żeby się spotkać razem, żeby rozwijać swoje zainteresowania, żeby działo się coś, coś fajnego, coś, co pozwoli nam wspólnie się spotykać.
A wieczorem odbył się koncert finałowy uczestników warsztatów, w których brali udział przedstawiciele władz samorządowych, nauczyciele i rodzina młodych artystów. Piątkowy wieczór warto było spędzić w kinie, by obejrzeć najlepsze krótkie filmy ostatnich piętnastu lat nagradzane na wielu festiwalach. Klub filmowy Seans, działający przy Miejskim Centrum Kulturalnym, zorganizował niepowtarzalny pokaz filmów krótkometrażowych zatytułowany Filmy z serca Polski. Przegląd przygotowany został przez Międzynarodowy Festiwal Filmowy Toffee Fest z Torunia. Komentarz do filmów przedstawił jeden z twórców toruńskiego festiwalu Jarosław Jaworski.
Do Lipna przywiozłem zestaw filmowy, który nazwany jest, no, może trochę przewrotnie, Movies from the Heart of Poland, czyli filmy z serca Polski, bo rzeczywiście większość z tych filmów powstała tutaj w regionie kujawsko-pomorskim, a na pewno wszystkie zostały nakręcone przez różnych twórców związanych z tym regionem. To nie znaczy, że są to filmy amatorskie i, i jakieś takie, których nie należy oglądać. To są fajne produkcje, raz profesjonalne, raz, raz niezależne, które tworzono na przestrzeni ostatnich piętnastu lat. My te filmy zbieramy przy festiwalu Toffee Fest, który odbywa się w Toruniu od dwunastu lat i staramy się selekcjonować jak najciekawsze produkcje, ażeby je właśnie pokazywać. Dlatego bardzo cieszę się, że mogłem je przywieźć do Lipna.
Klub Walki Czarny Orzeł zorganizował w dniu dwudziestego ósmego marca trening otwarty wietboxingu, który poprzedzony był egzaminem na stopnie uczniowskie wietnamskich sztuk walki zawodników z sekcji Lipno oraz z sekcji Rypin.
Dwugodzinny staż oraz egzamin przeprowadził mistrz Piotr Bońkowski.
Klub Czarny Orzeł zaczął działać na terenie Lipna od listopada. Jest klubem dla dzieci, które mogą się w nim uczyć samoobrony i młodzieży, która może zgłębiać tajniki sportów walki, wietnamskich sportów walki, w tym wiet boxingu. Klub w Lipinie jest klubem młodym, natomiast jest prowadzony przez wieloletniego instruktora Jarosława Krzeszewskiego.
Ponadto w wydarzeniu wzięli udział poseł Paweł Sajak, starosta powiatu lipnowskiego Krzysztof Baranowski, sekretarz Urzędu Miasta Lipna Renata Gołębiewska oraz dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Krzysztof Spisz. Wspólnota oazowa przy parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Lipnie w niedzielny wieczór przedstawiła Misterium Męki Pańskiej pod tytułem News, a może dobra nowina. Było to kolejne misterium przygotowane przez grupę osób związanych z ruchem oazowym.
Misterium Męki Pańskiej, rok dwa tysiące piętnasty. News, a może dobra nowina. Skąd pomysł konfrontacji newsa z dobrą nowiną? Codziennie jesteśmy zasypywani mnóstwem śmieciowych informacji. Informacji, które żyją często tylko parę chwil. Chcielibyśmy skłonić ludzi do pochylenia się nad dobrą nowiną, która przetrwała dwa tysiące lat i jest ciągle żywym słowem Boga skierowanym do nas.
Pomimo deszczowej pogody zebrało się wielu mieszkańców, by przeżyć wspólnie to wydarzenie. W związku z przystąpieniem do prac nad strategią obszaru rozwoju społeczno-gospodarczego powiatu lipnowskiego w dniu trzydziestego marca odbyło się otwarte spotkanie informacyjne, które miało na celu zapoznanie się władz samorządowych z propozycjami i opiniami społeczeństwa na ten temat.
Z uwagi na fakt, że musimy tutaj szeroko poprowadzić konsultacje społeczne, ponieważ Urząd Marszałkowski kładzie nacisk właśnie na to, aby jak najszersza, jak, jak najszersze grono społeczeństwa uczestniczyło w opracowaniu tej strategii. Dlatego też na dzisiejsze spotkanie zaprosiliśmy nie tylko pracowników gmin, ale także przedsiębiorców, stowarzyszenia, także mieszkańców, żeby wyrazili swoją opinię, jakie projekty winny znaleźć się w strategii naszego obszaru, bowiem będzie to wszystko, tak jak wspomniałam wcześniej, oceniane przez Urząd Marszałkowski i no, musimy tutaj zdobyć punkty, żeby później te projekty móc realizować.
Zostaną one wykorzystane do prawidłowego opracowania listy przedsięwzięć realizowanych w ramach środków przeznaczonych na politykę terytorialną w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego.
W spotkaniu wziął udział ekspert z ramienia Urzędu Marszałkowskiego w Toruniu, doktor Aranka Ignasiak-Szulc. pierwszego kwietnia odbył się sprawdzian szóstoklasisty, po raz pierwszy zgodny z nową formułą. Podzielono go na dwie części. Pierwsza trwała osiemdziesiąt minut i obejmowała zadania z języka polskiego oraz matematyki, oparte na praktycznych zagadnieniach z historii lub przyrody. Natomiast druga trwała czterdzieści pięć minut i dotyczyła zadań z języka obcego nowożytnego. W Gimnazjum Publicznym numer jeden w dniu pierwszego kwietnia odbyło się Misterium Męki Pańskiej przygotowane przez uczniów. Zostało ono przedstawione w niecodzienny sposób, ponieważ podziwiać można było grę cieniowych postaci aktorów, odtwarzających akcję sztuki za oświetlonym ekranem. Ta technika wprowadziła widzów w odpowiedni nastrój, aby właściwie przeżyć święta Zmartwychwstania Pańskiego.
Przedstawienie wielkanocne przygotowywaliśmy około dwóch tygodni. Młodzież musiała zmagać się z pewnymi trudami związanymi z przyczyn technicznych. Udało nam się zrealizować. Mam nadzieję, że się Państwu podobało. Pomysł na scenariusz trwał w naszych główkach już od jakiegoś czasu, a wreszcie mogliśmy go zrealizować. Dziękuję.
W kinie Nawojka trwają przygotowania do spektaklu Pani M, który wystawi Teatr Dworzec Główny. Posłuchajcie, jak przedstawienie zapowiadają sami aktorzy.
I co jeszcze chcielibyśmy powiedzieć, że zapraszamy dziesiątego kwietnia na godzinę osiemnastą do kina Nawojka. Zagramy spektakl Pani M.
No.
Będzie fajnie. Będzie super.
Będzie super.
I ogólnie spoko.
I ogólnie spoko.
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Wstęp jest wolny. Ja gram Agatę, tutaj jest pani Nehrebecka.
Nie zgadzaj, kogo zdraż!
Główną bohaterką jest, jest kobieta, która ma, która jest artystką i właściwie przez to, że jest tą artystką, że sztuka jest dla niej taka ważna, to wydarzyły się w jej życiu różne przykre, przykre w większości rzeczy, z którymi ona sobie nie do końca potrafi poradzić. I właściwie cały spektakl jest o tym, w jaki sposób ona sobie radzi, bądź w jaki sposób ona sobie nie radzi. A to jak to wygląda, jak to wyszło i kim tak naprawdę jest pani M, to będzie można zobaczyć na spektaklu.
To jest fajny spektakl o życiu. I o problemach.
O życiu, o rodzinie.
O problemach, o kłopotach i o tym, jak sobie można z nimi nie poradzić czasami.
O których się rzadko mówi, tak naprawdę.
Zapraszamy!
dziesiątego kwietnia o godzinie osiemnastej w kinie Nawojka.
W Lipnie.
Tak.
Zapraszamy.
Będzie dobrze.
Chciałabym jeszcze poinformować, że Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Lipnie zaprasza aktywnych biegaczy oraz wszystkich, którzy mają ochotę zacząć biegać, na bezpłatne spotkania biegowe. Pierwsze z nich odbędzie się siódmego kwietnia o godzinie siedemnastej trzydzieści na bieżni tartanowej przy Szkole Podstawowej numer trzy.
Druga wiadomość z pewnością cieszy abonentów, którzy chętnie oglądają programy na kanale National Geographic. Już od pierwszego kwietnia abonenci pakietu dodatkowego mają możliwość odbioru kanału National Geographic Channel w jakości H D. To nie koniec niespodzianek. Już niebawem wprowadzimy nowy kanał Wild poświęcony tylko zwierzętom. Kanał dostępny będzie analogowo dla wszystkich abonentów naszej telewizji oraz dla odbiorców pakietu dodatkowego w jakości H D. Dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Wiedzy o Autyzmie. Ogólnoświatowa inicjatywa Na Niebiesko dla Autyzmu rozpoczyna obchody Światowego Miesiąca Wiedzy na temat autyzmu. Celem akcji jest pomoc w zrozumieniu tej choroby i uwrażliwienie na problemy osób chorych. Fundacja Synapsis zachęca, by tego dnia podświetlić na niebiesko budynek, w którym się mieszka czy pracuje, założyć odzież w niebieskim kolorze lub dodać niebieski element do stroju, aby wyrazić solidarność z osobami, które chorują na autyzm. Ponadto przypominam o naszym konkursie na najlepszą i najfajniejszą brodę. Szczegóły na naszym facebookowym fanpage'u InfoLIPNO. Zapraszam! Nie pozostało mi nic innego, jak tylko w imieniu zarządu, Rady Nadzorczej i pracowników spółdzielni złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim naszym członkom i mieszkańcom spółdzielni mieszkaniowej oraz abonentom telewizji kablowej. Pogodnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego wypełnionych nadzieją i siłą budzącej się do życia przyrody. Niech te święta upłyną w rodzinnej atmosferze spotkań przy wielkanocnym stole oraz wypełnią nasze serca radością i wiarą w nadchodzące lepsze dni. Wesołego Alleluja! Do zobaczenia za tydzień!